Jarosław Kaczyński pana zdaniem nie byłby w tym miejscu, w którym jest teraz, gdyby nie...
Czysty przypadek. Wie pan, co było ulubioną, zab- ulubioną zabawą Kaczyńskiego, jak był dzieckiem? To niech pan go zapyta, co robił z bratem przy pomocy drutu kolczastego. Budował struktury mafijne, nic innego. I dlaczego nie wsadzili do więzienia Tuska albo paru innych? No dlaczego? Gdyby cokolwiek mieli, to by to zrobili. Nie, karma wraca. Każda podłość zostanie rozliczona. W tych czasach studia doktoranckie były tylko dla swoich. Największymi beneficjentami w tamtym okresie to była jego rodzina. Nie miał nigdy rodziny poza mamusią. Tatusia nienawidzili, prawda? I to jest jego dramat. Jest to inteligentny, cyniczny gracz, cwaniak i nic więcej. Jeżeli ci ludzie, którzy są umoczeni po szyi we krwi, zaczną mówić, to on się nie utrzyma. A poza tym on nie ma żadnego celu życiowego, żadnego.
Zanim przejdziemy do filmu,
Poprosimy Cię o chwilę uwagi.
czy wiesz, że kanał Gońca subskrybuje ledwie połowa z milionów widzów, którzy co miesiąc odwiedzają nasz kanał?
Z Twoją pomocą chcemy to zmienić. Im więcej subskrypcji, tym więcej jakościowych materiałów, które możemy dla Was stworzyć.
To my rozliczamy wszystkich polityków z ich pustych obietnic i kłamstw.
To my ujawniamy, w jaki sposób krzywdzą ludzi wpływowi celebryci, tacy jak Krzysztof Rutkowski czy Królowa Życia.
To my upominamy się o najsłabszych i z waszą pomocą zmieniamy świat na lepszy.
To co? Dałeś się przekonać? Zasubskrybuj nasz kanał, żebyśmy dalej mogli tworzyć najlepsze treści na polskim YouTubie.
Pytamy dziś Polaków o akcję A B W. Nie wiem, czy pan słyszał.
Słyszałem.
No i co pan myśli na ten temat?
Lepiej niech pan nie pyta.
A dlaczego?
Ja za dużo wiem.
Nie za dużo pan wie, no ale jak pan to ocenia, że obecna władza tak no rozlicza tę poprzednią, no i że właśnie tutaj...
A tamta co robiła?
Że też rozliczała, tak?
No a jak?
Aha, czyli tutaj pan pozytywnie ocenia działanie premiera, tak?
Oczywiście.
Mhm. No bo niektórzy mówią, że no jednak no Zbigniew Ziobro ciężko chory,
No to co?
no i że tak...
A co? Niech pan prześledzi, co on w życiu zrobił, komu. Karma wraca. Stara zasada.
Mhm. Czyli tutaj pan kibicuje premierowi, żeby...
Ja nie, wie pan, ja jestem za dorosły na to, żeby komukolwiek kibicować.
Mhm.
Oceniam, analizuję, zastanawiam się. Poza tym w przeciwieństwie do Wielu wiem, że są propozycje, na które miałbym ochotę, jestem przygotowany, mam wykształcenie, doświadczenie, ale z nieodpowiednich rąk, w nieodpowiednim czasie to jest pocałunek śmierci.
Mhm. Ale to co pan ma na myśli?
Gdzie? Mam na myśli na przykład tych sędziów, którzy zgodzili się po popełnieniu grzechu pierworodnego po prostu na gwałtowne awanse.
Mhm. Mhm.
Efekt taki, jaki mamy w tej chwili.
Mhm.
Przecież, przecież Polska nie jest dodatkiem uroczym do Unii Europejskiej, ani Unia dodatkiem do nas.
Mhm.
Po prostu gnojowatość w polityce objawiła się w najprostszy sposób. Hasło zostało spełnione.
Mhm.
Polska w ruinie i zrujnowano nam parę, parę rzeczy.
No bo widzi pan, no Jarosław Kaczyński mówi wprost, że to jest zamach stanu, że jest prawo łamane, no to...
Wie pan co, niech... Wie pan, co było ulubioną, ulubioną zabawą Kaczyńskiego, jak był dzieckiem? To niech pan go zapyta, co robił z bratem przy pomocy drutu kolczastego. Bo różnica między nami polega na tym, że ja jestem od niego starszy.
Mhm. Mhm.
Ja mieszkałem niedaleko. No i to jest wszystko. Nie mam żadnych złudzeń co do jednej rzeczy, że jest to inteligentny, cyniczny gracz, cwaniak i nic więcej.
Mhm. Mhm.
Jeżeli Ziobro wczoraj mówi, że on nic, nic, nic niczego nie podpisywał, no to pre, prezes jeszcze bardziej nic nie podpisywał.
Mhm.
Efekt taki, że zbudował struktury mafijne, nic innego.
Mhm.
Nic innego, bo wie pan, no, wstaje, bzdury opowiada, jak pan wyciśnie to, co on tam, no to niewiele z tego zostaje.
Mhm. No bo tutaj też w tej sprawie głos zabrał Andrzej Duda i powiedział, że jeśli prawo wczoraj zostało złamane, to będą odpowiadać ci ludzie.
Duda przede wszystkim niech się zastanowi nad jedną rzeczą, czy przypadkiem grzechem pierworodnym jest to, co on zawłaszczył przeciw prawu, bo to jest problem, problem pierwszy. Przecież, wie pan, ja pracowałem kiedyś w jednej instytucji z Kamińskim.
Mhm.
On został dyscyplinarnie zwolniony. Nie chwali się tym specjalnie.
Z Mariuszem Kamińskim.
Tak, tym od Pegasusa i reszty po prostu.
No jak pan widział te obrazki, jak prezydent no, się przytula w Pałacu Prezydenckim z Mariuszem Kamińskim.
No co prezydent? No to, no to, to mydło mi się robiło.
Mm.
<laughs>
No i na sztandarach, że solidarni i...
Z kim?
No z Mariuszem Kamińskim i Maciejem Wąsikiem.
No, no co on, no i co? No przecież to, to są, wie pan,
Że to więźniowie polityczni, no tak też prezes mówił właśnie Kaczyński i...
to niech, niech sobie mówi.
Mhm.
No, dla niego to tak to może wyglądać. Dla ludzi wygląda inaczej. Niech się zastanowią, ile złego zrobili ludziom, konkretnym, po nazwisku. Wie pan, ja zostałem wywalony w stanie wojennym. Po, po zmianie ustroju wróciłem do, do pracy i wiem jedno, bo obserwuję to dość dokładnie, z bardzo, nazwijmy to, widokowego miejsca. Mogę powiedzieć tylko tyle, karma wraca.
Mhm.
Każda podłość zostanie rozliczona. Każda. Jeżeli przez osiem lat bzdury opowiadali, dlaczego nie wsadzili do więzienia Tuska albo paru innych? No dlaczego? Gdyby cokolwiek mieli, to by to zrobili. Niech pan sobie to wyobrazi.
Mhm.
Także Co do tych...
No wiecie pan, no pan tutaj poruszył temat na przykład stanu wojennego, no w ogóle komunizmu, no to jednym z tych argumentów, którym posługiwało się Prawo i Sprawiedliwość, no było to, że oni chcą dekomunizować sądy, między innymi.
No. Wie pan, niech pan przeczyta prace y, y, doktorskie pisane przez jednego i drugiego z braci.
Mm.
Y, w tych czasach studia doktoranckie były tylko dla swoich.
Mm.
Niech, niech pan nie wierzy w to, że mogło być inaczej.
Mm.
Jakby pan wiedział to, co ja, to by pan wiedział również, że y, największymi beneficjentami w tamtym okresie to była jego rodzina i tyle mogę panu powiedzieć.
Rodzina Kaczyńskich, tak?
Oczywiście. I wuj,
Mhm.
i wuj, i znajomi, i ciotka.
Czyli, że można powiedzieć, że Jarosław Kaczyński pana zdaniem nie byłby w tym miejscu, w którym jest teraz, gdyby nie...
Czysty przypadek.
Mhm.
Gdyby w odpowiednim czasie po prostu postawiono ich przed Trybunałem Stanu.
Mhm.
Ma pan wyrok T S U E w odniesieniu do Wałęsy.
Mhm.
I co wyszło? No wyszło po prostu, że zawłaszczenie prawa, jakie zostało wykonane, po prostu spowodowało, że mamy tyle kłopotów.
Mhm.
A przecież rzecz polega na jednej prostej sprawie. Nie podsłuchiwać, tylko mówić otwartym tekstem, kto co spsocił.
Mhm. Mhm.
I wtedy niech wybierają nie tych, których wstawia prezes na listy, tylko tych, którym zaufają ci ludzie, którzy są blisko.
No bo widzi pan, no bo jeszcze w całej tej sprawie akcji służb A B W, no został zatrzymany jeden z księży, który miał otrzymać dofinansowanie z Funduszu Sprawiedliwości.
No. No. No.
No i teraz niektórzy też się oburzają, no że tak księdza...
A co to tam same anioły w tych sutannach chodzą, myśli pan? Ja miałem dwóch przyjaciół biskupów, po prostu.
Mm.
No, nazwisk nie mogę podać, bo mogę powiedzieć tylko tyle.
Mm.
Tam są też ludzie i też miewają lepkie ręce. A niech pan, niech pan gdzieś ściągnie taki film Imperium Ojca Rydzyka.
Mm.
No, to chodzi gdzieś to tam po internecie.
Mm.
Niech pan sprawdzi po prostu. Niech pan dowie się co, gdzie, jak.
Mm.
A że y, dostał prawo z rosyjskich satelitów nadawania swoich audycji, to myśli pan, że co, Rosjanie to tacy są hop, siup, pomóc?
Mm. Jak pan myśli, z czego wynika to, że Jarosław Kaczyński, no jeszcze tam powiedzmy, no w latach dwa tysiące dwa tysiące jeden, no mówił wprost, że właśnie ojciec Tadeusz Rydzyk ma powiązania rosyjskie, no teraz o tym zapomniał.
No.
W zasadzie od dwa tysiące piątego roku. No bo no ewidentnie mówił przecież w Gazecie Polskiej, że...
Jego nie obchodzi to, co się stanie z panem i ze mną. Jego obchodzi tylko jedna, jedyna rzecz. Mieć władzę.
Nie podpisuje nic, ale jest jeszcze taki kazus prawny, sprawstwo kierownicze. Jeżeli ci ludzie, którzy są umoczeni po szyi we krwi, zaczną mówić, to on się nie utrzyma, a poza tym on nie ma żadnego celu życiowego, żadnego. Nie miał nigdy rodziny poza mamusią, tatusia nienawidzili, prawda? I to jest jego dramat, ale inteligencję, bo niewątpliwie jest człowiekiem sprytnie inteligentnym, użył w złym celu po prostu, a jak zdejmowano na placu tu bankowym pomnik Dzierżyńskiego, ja akurat znam teksty Dzierżyńskiego,
Mm. Mm.
mówił wyraźnie, co zrobi ruskim, których nienawidził po prostu.
Mm. Mm.
To mogę powiedzieć tylko tyle, że nie ma takiego pomnika, dla którego nie jesteśmy w stanie znaleźć dźwigu.
Mm.
No i tyle. A resztę, no to jakby, dlaczego komisja, która badała zbrodnie, jak mówi PiS, a wypadek, jak mówią eksperci, wypadku w Smoleńsku, dlaczego nie wezwali Sasina?
Mm.
Dlaczego nie wezwali Dudy?
Mm.
Dlatego, że budowali fałszywą ideologię. Wie pan, dlaczego tak mówię? Dlatego, że miałem w rodzinie dwóch pilotów.
Mm.
I znam wszystkie teksty, które zostały opublikowane. Nawet te, które miały bardzo wąski zakres, że tak powiem, dystrybucji. Cudów nie ma. Pan myśli, że co, że Rosjanie nie mają zapisów z tele, telefonu satelitarnego? Amerykanie na pewno mają, Rosjanie na pewno mają. Dlaczego nie ujawniają? Bo nie mają w tym żadnego interesu.
Pan mówi o tej ostatniej rozmowie, tak? Braci Kaczyński.
Oczywiście. Oczywiście, przecież jeżeli, jeżeli chcieli w ten sposób, a przecież czy w życiu prywatnym, czy jakimś tam Lech Kaczyński był przyzwoitym człowiekiem, czy nie był przyzwoitym, to jest sprawa, która dotyczy jego osobiście.
Mm.
Jeśli chodzi o jego prezydenturę, no to kto to ocenił naprawdę? Los ocenił po prostu, bo, no bo go zdjął. A przecież ci, którzy pchali się tam, żeby polecieć, po prostu też nie wiedzieli o tym, gdzie lecą.
No jak pan widzi prezesa Kaczyńskiego pod tym pomnikiem katastrofy smoleńskiej, ofiar katastrofy smoleńskiej? No jak tam się przepycha o te wieńce różne i...
Mogę powiedzieć tylko tyle. Biedny, stary, chory człowiek. Chory na władzę po prostu.
Mm.
Młodszy ode mnie i jak pan widzi, nie próbuje <clears throat> być kimś innym. Po prostu. I to, to, że on uwierzył, że <clears throat> uda mu się być emerytowanym zbawcą narodu, po prostu, no to nadmiernie przecenił swoje możliwości. Karma zawsze wróci. Zło, które zrobiliśmy innym, zawsze odbije się czkawką, a dobro, które damy nawet za darmo, wróci do nas, tylko nie wiemy kiedy i z jakiej strony.